Królowiankom, mimo że są wśród nich również i królowianie, z okazji jubileuszu 30-lecia pracy artystycznej najserdeczniejsze życzenia od władz powiatu tomaszowskiego.
Z ogromną satysfakcją uczestniczyłem w jubileuszu 30-lecia Zespołu Ludowego w Królowej Woli. Życzę tym paniom, które od 30 lat, dużo później wstąpili do zespołu, dalszych lat wspaniałej działalności na niwie kultury ludowej.
Dla całego zespołu, wszystkich pani, wszystkich panów z Królowej Woli, no składamy bardzo gorące podziękowania za ich działalność przez ten okres działalności zespołu. Serdeczne gratulacje, podziękowania i życzenia, aby działalność zespołu rozwijała się, aby te prezentacje i jednocześnie promocja gminy odbywała się w sposób coraz, coraz lepszy.
Pytała się matka Józi, czy dała chłopcu buzi, pocałował chłopiec buzię, 7 razy w samochodzie. Pytała się matka Józi, a to chłopak cię pokochał. Józia matce powiedziała, jeszcze i brodą wycofał.
Uczestniczymy dzisiaj we wspaniałym jubileuszu 30-lecia pracy artystycznej zespołu KRÓLOWIANKI. Zespoły ludowe na terenie naszego powiatu to kawał historii ziemi tomaszowskiej. Każda gmina praktycznie ma u siebie zespół folklorystyczny. Gmina Inowłódz jest pod tym względem wyjątkowa, ponieważ zespół KRÓLOWIANKI, jak i zespół Brzustowianie to wieloletnia działalność, bardzo bogaty dorobek artystyczny. Cieszy bardzo fakt, że władze gminy poświęciły sesję Rady Gminy temu wydarzeniu, tym obchodom. Jest to dowód na to, że samorząd lokalny wie, jaka siła w twórczości artystycznej, w pracy
tych ludzi. Przecież to są często ludzie, którzy żyją zupełnie z czegoś innego. Ta praca artystyczna jest ich dodatkowym zajęciem, pasją taką, ale pasją, która dla nas, mieszkańców wsi, małych miejscowości, jest dowodem na to, że potrafimy się pięknie różnić i potrafimy zrobić amatorsko naprawdę wspaniałe rzeczy. Jest to żywa twórczość, taka bez udziału nowoczesnych urządzeń, z czym mamy na co dzień bardzo często do czynienia i to jest to, co na pewno jest naszym superproduktem, który nas wyróżnia w Europie, do której przecież chcemy czy nie chcemy, bardzo, bardzo mocno wkraczamy. Mam nadzieję, że wśród władz różnych szczebli zawsze będzie świadomość, że twórczość zespołów folklorystycznych to jest to, co jest naszą przepustką, to jest to, co nas wyróżnia i świadczy o naszej lokalnej tożsamości.
Niezmiernie było nam gościć również przedstawiciela powiatu, w osobie pana Bogdana Kąckiego, członka zarządu, który w imieniu zarządu powiatu, Rady Powiatowej, pana starosty złożył życzenia i również przekazał bardzo istotną nagrodę dla zespołu, która na pewno wspomoże tę działalność statutową, organizacyjną. Było nam bardzo miło, że powiat zauważył naszą uroczystość, że mogliśmy wspólnie oglądać nasz zespół i gratulować tego pięknego jubileuszu.
Oj, groszany grosza nie dostało się, a i gorzką rureczce nie małemu dziecku.
Ja mogę powiedzieć od siebie, miałem skromny wkład w założenie tego zespołu. Tym bardziej z tego się cieszę, że to 30 lat minęło, a one ciągle pracują i funkcjonują. Zresztą strażacy byli zawsze z kobietami i będą. Życzę im wszystkiego najlepszego.
Pani Leokadia Serwik, pani Halina Koneczka.
Na próby rowerem przez lasy pomyka nasz pierwszy muzykant i wodzirej smyka, pan Jan Kieliszek.
Pani Barbara Badowska, pani Maria Maciejczyk, pani Barbara Owczarek, pani Anna Serwik.
Skrzętnie zapisuje G-dury, c-mole, duszą towarzystwa jest w naszym zespole pani Anna Kowalczyk.
Pan Jerzy Kołczyński.
Przyszedł do nas niedawno, po stracie kolegi, pan Kazimierz Krotosz z dzielnicy Białobrzegi, nasz obecny bębnista, pan Kazimierz Krotosz.
Koła Gospodyń Wiejskich w Królowej Woli chcieliśmy złożyć zespołowi najlepsze życzenia. Życzymy Wam dużo zdrowia, wytrwałości, siły, no i następnych jubileuszy. Wszystkiego najlepszego.
Dziękujemy bardzo.
Pamiętasz kapry wśród wiatru i słońca, pamiętasz morze niebieskie wśród skał. Tam nasza miłość zakwitła gorąca, wiosną cały się świat do nas śmiał.
Kapry to nasze poznanie, ścieżki łowią spacery wśród fal. W mojej pamięci ten obraz zostanie, a w mym sercu tęsknota i żal.
Dziękuję wszystkim naszym gościom, dziękuję jeszcze raz panu doktorowi Łuczkowskiemu, panu prezesowi Tadeuszowi Cisowskiemu i wszystkim naszym gościom. Dziękuję starostwu powiatowemu, dziękuję tutaj członkowi zarządu panu Bogdanowi Tomskiemu, że zaszczycił nas swoją obecnością. Wszystkim, którzy w jakikolwiek sposób przyczynili się do uświetlenia dzisiejszego pięknego jubileuszu, serdecznie składam serdeczne podziękowanie.